Dobra, musimy chyba przeskoczyć na drugą stronę.
No.
Gdzie są te siutki dwa małe?
Okej, to jest niebezpieczne. On tam łazi po dole, żeby nas nie zauważył.
Może...
Policja jest rozstawiona po całym mieście, żeby nas znaleźć. Trochę nawaliliśmy, ale...
Ustal, coś się spodziewasz. Czyli... A nieważne.
Może...
Musimy znaleźć tego typa, którego to się zaczęło praktycznie.
Tego, czyli...
Gdzie oni są?
Już mi to mówi, wiesz?
Tego, co mnie zrzucił z dachu.
Tego komu... A, tego twojego pracownika.
Jakiego pracownika. Dobra, musimy przeskoczyć tam.
Uwaga, nie widzę ich na razie, ale może ich znajdę.
Dobra, skok. Oła! Chodź tu. Chodź do mnie.
Czy posłuchać?
Jak ty tu nie skoczyłeś? Ty masz dwie krzywe nogi?
Cii. Idzie chyba. O nie, idzie.
Stop, stop, stop!
Dobra.
Stop!
Zaraz się spotkamy.
O! Tak, tak.
Dobra. Policja widziała nas.
Leci tu.
Na górę, na górę, na górę. Jest źle.
Gdzie oni są?
Typie.
Musisz w końcu trafić do tego aresztu. Zasłużyło ci się.
Nic nie zrobiłem, jestem niewinny. Wrobili.
Zaraz będę musiał użyć mojej broni. Zginiesz tu jeszcze. Wkrótce.
Nie, nie, ej, nie, nie masz pozwolenia mnie zabijać przecież chyba.
A ty masz już do innych?
Co?
A ty już do innych masz pozwolenie, tak?
Ja nikogo nie zabiłem.
Mamy dowody.
To nie było moją ręką nawet. Dobra, na most. To jest ostatnia opcja. O nie. Dobra.
Już ja cię uciec.
Na pewno?
Tak.
Masz rację.
Zaraz wezmę posiłki, jak tu się nie poddasz.
Dobra. No co ja robię? Dobra, wybacz mi, panie policjancie. Nie chciałem tego robić. O nie. Jestem zły. No i... Nie, dobra. Zaraz, zaraz tu będzie pewnie więcej policji. Jestem debilem, no. Kolejną osobę zabiłem. To chyba pierwsza osoba z mojej ręki. Muszę się schować. Przeczekam tutaj jakiś czas.
Dobra, w sumie tak sobie myślę o tej wiadomości. Może ona mówić o dwóch miejscach. Albo o szpitalu, bo ludzie chorzy tam trafiają, albo bardziej prawdopodobnej opcji, czyli po prostu ten typ jest chory na łeb, który to pisał. No to już wiem. Nie wiem, czy to dobrze, że schodzę sobie tak po mieście, ale idę zobaczyć jeszcze raz tą wiadomość i przeanalizować ją dokładnie. Nie wiem, czy to w ogóle rozsądne, że patrzę na nią, to może być jakieś głupie, po prostu litery losowe napisane, ale trafiasz tam, gdy jesteś chory. No. Chyba szpital. Ała. Nie wiem. Pójdę w stronę szpitala, może tam coś będzie. Dobra, biegnę. Wiem, gdzie mogę się spotkać z moim współpracownikiem. Myślę, że pomyślał o tym samym miejscu. Znaczy, mam taką nadzieję. Ale boję się, że policja tam będzie, bo policja jest rozstawiona po całym mieście, żeby nas znaleźć. Tak, to tutaj. Biegnę. Okej, tutaj się wszystko zaczęło tak naprawdę. Tabliczka jakaś jest w ogóle u tego Menela, co tu był. Trafisz tam, gdy jesteś chory. Okej, jak dziwne. Nie wiem. Oj, o nie, no i mnie Dobra, biegamy na górę.
Chodź tu.
Zostaw mnie.
Już jesteś złapany.
Kurde. Niedobrze. Nie, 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 nie. Znowu w tym bloku i znowu jest nie za fajnie. Szybko, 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 szybko. Mam nadzieję, że już tej baby tam nie ma, bo będzie trochę przypał. Biegnę na najwyższe piętro. Chyba nie biegnie, nie słyszę go. O, otwarte. Tamtej pory nikogo tu nie było. Nóż. Biega tu. Nie, nie mam ucieczki. Chociaż w sumie mam. Dobra. Raz się żyje. Panie policjancie. Żegnaj.
Nie, nie skocz!
O, o, o. O nie! Tego nie było w planach. Dobra, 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 spokojnie, spokojnie, spokojnie. Ała, spokojnie.
Wracaj tu. I tak zostaniesz złapany wkrótce.
Dobra, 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 spokój, spokój. Zostaw mnie, co?
Nie.
Tak mnie nie dogonisz. Jesteś za wolny.
No tędy. Nie podoba mi się to miejsce. Dobra, biegnę, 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 biegnę. To już blisko. Policji nie było po drodze, ale widziałem, jak chodzili. Jest i szpital.
Ej, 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 ej!
Co? O, co ty tu robisz?
No, widziałeś też tą wiadomość?
Jaką wiadomość? To od Menela?
No to tak, to pod mostem.
A ty też tam byłeś? No widziałem.
No.
A, nie ścigała cię policja? Może?
No nie. Nie. I jak ten. Od razu kupiłem tobie telefon, żebyśmy się mogli porozumiewać.
O kurde. Ale fon.
No. No.
Miałem taki. <laughs> Dobra, wbijamy.
Dobra, chodź.
Ej, to może być tutaj, bo tu ktoś leży.
O.
Widziałem już gdzieś tego skina, nie wiem gdzie, ale dobra.
Ale może tak trochę ciszej bądźmy, żeby go nie obudzić, czy coś.
Żeby lepiej nas lekarze nie znaleźli, to też będzie fajnie, nie?
No tutaj są jakieś skrzynki.
Ej, ty żyjesz? Gościu. Czemu nam, nie wiem, wydaje mi się, że ten Menel mógł tą wiadomość losowo zostawić.
Albo ktoś inny po prostu. Po prostu jakieś dzieci sobie postanowiły, że się pobawią.
No. Możliwe. Ale co to? Typie.
Czemu chodzisz po tym biednym człowieku chorym, no?
Nie wiem, może by ożył jakoś.
Nie wiem.
Żyj! Czy...
Trzymaj chleb.
Może miał jakąś informację dla nas?
O!
Oj, co jest? Trzyma ten chleb. Ej, co to? Ej, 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 on stał!
Ej! Wyciągnij nóż, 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 nóż.
Nóż, odejdź, odejdź! Śpi!
O, książka!
Co jest? Położył się dalej. Książkę mi dał. Nawet nie wstawaj, bo się ciebie boję, rozumiesz? Dobra.
Nie wstawaj, bo nie wiesz, do czego jesteśmy zdolni.
Nic nie było w tych skrzynkach na pewno.
Znaczy, no było tylko mięso i TNT.
TNT? Ej, czemu masz bombę? Dobra, nie wiem, przeczytajmy tą książkę. Na dachu najwyższego budynku w mieście. Zabiję cię. Ej, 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 ja się boję, fu!
Ej, bo on wstał.
Odejdź ode mnie, co za glut.
Odsuń się.
Zostaw mnie. Ja tu nie. Ała! Ała! Co to jest? Ej, pomóż mi, to mnie goni. Ała, to mnie gryzie. To jest wściekliznę ma.
Idę.
Pomóż mi.
Wściekliznę? Idę. Zabijamy go, co?
No dobra.
To było w samoobronie.
To nie była nasza wina.
Tak, to było w samoobronie.
Dobra, ale jaki najwyższy budynek, że co?
Nie, musimy znaleźć chyba najwyższy budynek i na niego się dostać.
No spoko, możemy spróbować. Dobra, chyba trzeba się rozdzielić i znaleźć ten budynek, ci powiem, bo tak to nie znajdziemy go nigdy.
Dodatkowo policja.
No to miasto.
No.
No, co?
Uważaj na siebie, nie? Bo policja tu chodzi.
Tak, jak coś to masz telefon, masz mój numer. Coś to dzwoń, nie? Jak znajdziesz czy coś.
Spoko. To idź w tamtą stronę, ja pójdę gdzieś tam.
Dobra.
No to widzimy się potem.
Do zobaczenia. Żeby cię policja nie złapała. Czy coś, no.
No, ciebie też.
Elo, elo, 320.
No. Dobra, wchodzimy. Może sprawdzę. Nie wiem, spytam się może kogoś, będzie wiedział, czy jest tu gdzieś ten cały budynek najwyższy. Ej, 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 co jest, typie? Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ej, o. Czy ja cię kojarzę?
Nie, wydaje się.
Wiesz może, gdzie jest najwyższy budynek w tym mieście? No, proszę pana, ja pana kojarzę skądś. Co pan pije?
Widzimy się na najwyższym budynku.
O, ała! O nie, to on. O nie, to było straszne. Dobra, wiedziałem, że to on. Tak coś mi czułem. Co za lokal w ogóle? Jakiś chory. Ja się boję, ej, dobra, ja dzwonię do tego ziomka. Halo, jesteś tam?
No, jestem.
Spotkałem tego Menela, co mnie atakował dawno.
Tego, co się zrzucił z budynku?
No.
A, i co, żyjesz? Czy nie zabiłeś go?
Dźgnął mnie i nie wiem, boli mnie noga.
A znalazłeś już ten budynek, czy jeszcze nie?
No nie, idę właśnie się rozglądać. Dobra, to
No to idź szukaj.
widzimy się za jakiś czas.
Dobra.